A teraz coś miłego i dobrze, to Wam się nie wydaje. Ja od odkąd wróciłam do domu, czyli od godziny szesnastej jestem, leżę i po prostu karmię. Mój syn jest wiecznie głodny. Ale teraz uwaga, halo mamuśki, halo mamuśki. Wybłagałam, naprawdę, w waszym imieniu. W waszym imieniu wybłagałam, bo codziennie wchodzę w D M-y i widzę kilkadziesiąt wiadomości. Sandra, czy masz może kod do Neno? Masz do Neno, bo zaraz rodzę. Mam dla koleżanki coś do, w koszyku, chciałabym kod. Słuchajcie, ostatni raz, kiedy miałam kod do Neno, bo oni nie dają kodów, to było, gdy ogłosiłam współpracę ambasadorską, czyli pięć miesięcy temu. I wybłagałam, do siódmego sierpnia będzie Sandra dwadzieścia na wszystko na stronie, więc korzystajcie, róbcie zapasy, naprawdę, bo następnym razem nie wiem, kiedy będę miała jakiś kod. Na wszystko. Kod działa na wszystko i ja Wam powiem tak. Oczywiście laktatory laktatorami, świetne, ale podgrzewacz do chusteczek, termometry, termoforek z pestek wiśni, ten taki, to takie urządzonko do odciągania gilków z nosa, na pewno Wam się przyda, dzieci mają gile. Co jeszcze? Wanienka do kąpieli, naprawdę wszystko, wszystko. Ja mam z Neno tyle rzeczy, które zmieniły jakby to całe macierzyństwo, ułatwiły. Ja jestem mamą, która lubi sobie życie, życie ułatwiać i też takie mm, gadżety, więc serdecznie Wam polecam. Wszystko w Neno jest genialne i on będzie działał tylko do siódmego, później już no nie i znowu będzie Sandra, masz kod do Neno. A to nie jest y, taka współpraca, że ja tutaj, wiecie, co tydzień będę miała dla Was kod, więc ym, jeżeli jesteście na początku ciąży, to lepiej zrobić zakupy teraz. A takie moje odkrycie ostatnio to ten nebulizator przenośny. On jest bezprzewodowy i powiem Wam tak, przez pierwsze miesiące dzidziusie oddychają przez nos i to jest bardzo ważne, aby uważać i sprawdzać, czy oni nie mają zapchanych gil- nosków i czy mają gilki. I jak podróżujecie, to na przykład klima, teraz jest gorąco, tak? To dzieciom może być ciężko oddychać, więc nie będziecie przecież targać tego wielkiego ze sobą. On jest super stacjonarnie, bo on ma jednak większą siłę i, i fajną moc. Natomiast jeżeli podróżujecie i na przykład w trakcie jesteście na wyjeździe, on złapie coś, ona i, ma, i będzie miał katarek, no to taki nebulizatorek jest super. No, pediatra Lośka też nam polecał właśnie i to game changer. To taki mój, moje odkrycie z ostatnich dni. Ja Wam coś polecam, ale Wy też mi coś polecacie i ja też, to w dwie strony działa, też się Was słucham i ostatnia deska ratunku. Po wczorajszych storkach, że Leoś przetestował tyle smoczków, dostałam jeszcze dwie propozycje od Was i zamówiłam te dwa smoczki. Jedna to jest z Philips um, Philips Avent Smooth, a kolejny to Curaprox, coś takiego? Nie wiem, może coś przekręcam. Ale zamówiłam te dwa smoczki i to jest ostatnia deska nadziei. I jak już tych nie polubi, to odpuszczam totalnie. Będzie moje dziecko bez smoczka po prostu.